Jedną z najważniejszych rzeczy, jakich się nauczyłem w swoim życiu, jest to, że bycie szczęśliwym jest umiejętnością. Można się jej nauczyć, zmieniając swój sposób myślenia i wyrabiając. Jedną z najważniejszych rzeczy, jakich się nauczyłem w swoim życiu, jest to, że bycie szczęśliwym jest umiejętnością. Można się jej nauczyć, zmieniając swój sposób myślenia i wyrabiając pewne nawyki. Każdy może być całkowicie i w pełni szczęśliwy, jeśli poświęci na to swój czas i swoją uwagę. Na tym blogu pojawiło się już wiele artykułów na temat tego, jak być szczęśliwym. Dlatego teraz postanowiłem wybrać dwanaście z nich, które według mnie są najistotniejsze. Zebrałem je w jedno miejsce, tak abyś nie ominął żadnego z nich i abyś wiedział, w jakiej kolejności się za nie najlepiej zabrać. Czytając jeden artykuł dziennie w ciągu dwunastu dni nauczysz cieszyć się życiem. A jeśli chciałbyś doświadczyć pełnego procesu uwalniania się od wewnętrznych blokad i otwarcia się na szczęście, poznaj piętnastodniowy kurs Jak być szczęśliwym. Pod opieką coacha w praktyce odmienisz swoje podejście do życia i zaczniesz doświadczać większej ilości szczęścia, bez względu na okoliczności zewnętrzne. Dzień jeden do trzech. Poznaj swój umysł. Pierwszy etap pracy nad tym, aby być w pełni szczęśliwym człowiekiem, polega na zdaniu sobie sprawy z pewnych mechanizmów umysłowych. Musisz wiedzieć, jak działa umysł i w jaki sposób filtruje rzeczywistość, tworząc w twojej głowie taki, a nie inny model rzeczywistości. Działanie filtrów umysłowych, artykuł o filtrach biologicznych i umysłowych, które sprawiają, że odbieramy świat w zniekształcony sposób. Tworzymy tym samym swoją własną mapę rzeczywistości, która później determinuje to, jak żyjemy. Odpowiedzialność, coś, czego brakuje wielu ludziom. Zrzucając winę za całe zło na innych, sami sobie odbierają kontrolę i możliwość zmiany swojego życia. Jak więc odzyskać odpowiedzialność za siebie? Bez rąk, bez nóg, bez zmartwień. Bohaterem tego artykułu jest Nick Vujicic, mężczyzna, który urodził się bez rąk i bez nóg. Inspirujące. Dzień cztery do sześć. Uwolnij się od negatywnych emocji. Drugi etap polega na pozbyciu się wszelkich negatywnych emocji i przekonań ze swojego życia, jako że najważniejszym elementem nauki szczęścia jest oduczenie się unieszczęśliwiania siebie. Trzeci etap to jak poradzić sobie z przeszłością. Jeśli masz jeszcze jakieś wspomnienia, które ciągle wracają, wywołując u ciebie negatywne emocje, możesz się z nimi w bardzo prosty sposób rozprawić. Czy ta myśl jest zgodna z prawdą? O technice Deep Work, czyli o niezwykle istotnym narzędziu do podważania swoich myśli, które wywołują negatywne emocje. Kult materializmu. Czy przywiązujesz się do rzeczy materialnych? Zobacz, jak możesz się uwolnić od tego kultu, zyskując spokój i niezależność. Dzień siedem do dziewięciu. Ćwicz mięsień szczęścia. Trzeci etap to konkretne umiejętności, które są Ci potrzebne, aby nauczyć się odczuwać radość i szczęście. Wyrób sobie pozytywne nawyki i ciesz się swoim życiem. Codzienna lista wdzięczności, czyli jak doceniać to, co już posiadasz. To tylko pięć minut dziennie, a efekty są niesamowite. Uczyń dziś wspaniałym dniem. Kilka sposobów na to, aby dzień dzisiejszy był wyjątkowy. Uśmiechnij się i do dzieła. Bądź tu i teraz. Artykuł o tym, w jaki sposób wyciszyć umysł i zaznać życia w świadomości obecnej chwili. Dzień dziesięć do dwunastu. Znajdź swoją misję. Ostatnim etapem jest zrozumienie tego, co jest dla ciebie w życiu najważniejsze i odkrycie swojej pasji. Poznaj swoje wartości. Pierwszy krok w podróży do spełniania swoich marzeń. Poznaj to, czym się kierujesz w życiu. Jak odnaleźć swoją pasję, jeśli jeszcze jej nie znalazłeś, wszystko przed tobą. Są sposoby na to, aby znaleźć swoje powołanie. Droga do celu, czyli o tym, dlaczego droga jest ważniejsza od samego celu. Czytaj jeden artykuł dziennie i od razu wprowadzaj go w życie. Obserwuj, jak zdobyta wiedza działa w praktyce i świadomie wprowadzaj zmiany. Pracując aktywnie nad swoim szczęściem zobaczysz, jak szybko nauczysz się cieszyć życiem. Życzę Ci wiele szczęścia, uśmiechów i radości. Uśmiech.